Do reaktora, w którym znajdowała się stała substancja X, wprowadzono pod ciśnieniem atmosferycznym gazową substancję Y i zapoczątkowano reakcję chemiczną, w wyniku której powstawał gaz Z. Po 10 minutach w temperaturze T1 ustaliła się równowaga opisana równaniem. No i mamy tutaj X jako nasze ciało stałe, wspomniane wcześniej, reaguje z gazowym substratem, gazową substancją Y, no i powstaje nam w wyniku tej reakcji między X a Y gazowy produkt Z. Na wykresie przedstawiono wyniki pomiaru liczby moli gazowych reagentów w trakcie trwania procesu oraz po ustaleniu się stanu równowagi w temperaturze T1. W 15 minucie eksperymentu zmieniono w układzie temperaturę na T2 wyższą od T1, czego konsekwencją było ustalenie się nowego stanu równowagi po 20 minutach eksperymentu, co także zilustrowano na poniższym wykresie. I jak się przyjrzymy dokładniej wykresowi, to widzimy, że faktycznie na początku ta reakcja całkiem solidnie zachodziła, tak gdzieś do około 7-8 minuty. Tutaj ustalił nam się stan równowagi. No i w 15 minucie jeszcze raz zainicjowano tą reakcję i w ten sposób udało nam się jeszcze troszeczkę zwiększyć ilość otrzymanego produktu, no i tego przereagowanego substratu w tym miejscu. Mówimy o tych reagentach gazowych dokładnie, ale z 15 minuty ten stan równowagi ustalił nam się dużo szybciej, bo przed 20 minutą. I w zadaniu dziewiątym mamy uzupełnić poniższe zdanie i wybrać i zaznaczyć jedną odpowiedź spośród podanych w nawiasie. Wraz ze zmniejszeniem ciśnienia w układzie w warunkach izotermicznych wydajność reakcji otrzymywania substancji Z. No i tutaj mamy ustalić, czy wzrośnie, czy zmaleje, czy się nie zmieni. Warunki izotermiczne, innymi słowy, to są takie, w których temperatura nie ulegałaby zmianie. Mówi się, że temperatura jest równa constans, czyli po prostu nie ulega żadnej zmianie. Natomiast zmniejszalibyśmy ciśnienie. Wpływ ciśnienia możemy zaobserwować na takie układy, w których mamy w ogóle reagenty gazowe przede wszystkim. No i te reagenty gazowe porównujemy ze sobą, to znaczy ile mamy moli substratów gazowych i ile produktów gazowych. Więc tutaj wychodzi, że mamy 1 mol substratu gazowego Y w stosunku do 1 mola produktu gazowego Z, czyli mamy stosunek 1 do 1, więc jakiekolwiek zmiany ciśnienia czy objętości układu nie będą wpływały nam na wydajność tego otrzymywania, ponieważ tak na dobrą sprawę jest to po prostu proces, w którym musi się zmienić ta wartość stałej równowagi, czy też właściwie równowaga reakcji musi zostać przesunięta tutaj we właściwym miejscu, więc właśnie wydajność tej reakcji otrzymywania substancji Z się nie zmieni. Gdybyśmy jednak brali pod uwagę, że tutaj ma być to stosunek molowy substratów do produktów, brali pod uwagę błędnie ciało stałe, bo niestety, no ale ciało stałe nie ma takich właściwości jak gazy, że może tutaj ulegać pod wpływem zmniejszenia czy zwiększenia zmiany ciśnienia, generalnie jakiejś zmianie objętości, no to w takiej sytuacji byśmy tutaj zostali wprowadzeni w dosyć mocny błąd, bo przyjęlibyśmy sobie błędnie, że x to jest po prostu jeszcze jeden dodatkowy mol, więc mamy 1 plus 1, 2 mole substratów, 1 mol produktów, no i wtedy by to prowadziło do błędnej interpretacji. Dlatego widzisz, że stan skupienia tych substancji w tym równaniu jest bardzo, ale to bardzo istotny i nie należy go w tym miejscu pomijać przy interpretacji. Tyle jeśli chodzi o zadanie dziewiąte. Zerknij śmiało na dalsze treści na kanale, są darmowe i dostępne bez reklam, a jeżeli chcesz dołączyć do grona moich kruczków, czyli subskrybentów, to również serdecznie zapraszam.